Fighter. Actor. Philosopher.
Be formless, shapeless, like water. Be water, my friend.
Być jak Bruce Lee to marzenie chyba każdego fana kina kung fu, który z wypiekami na twarzy setki razy oglądał Wejście smoka czy Wściekłą pięść. U jednych ten etap miłości do tej formy uprawiania sportu mija wraz z wiekiem, a u tych bardziej wytrwałych staje się częścią ich dorosłego życia. Prywatna Szkoła Walki "BACKFIST" Tomasza Borala w dniach 15 i 16 października zorganizowała w Częstochowie seminarium, podczas którego zainteresowani mogli poznać tajniki sztuk walki. Gościem honorowym tego wydarzenia był Grandmaster Richard Bustillo.
I've been invited by Tomas to conduct my seminar in Częstochowa. Częstochowa.
Zostałem zaproszony przez Tomasza Borala, żebym poprowadził seminarium w Częstochowie.
And with the blessing of Angelo KESMET, they brought me here to support the seminar.
Tak samo tutaj pan Andrzej z firmy KESMET sprowadzili mnie tutaj, żebym poprowadził to seminarium.
This is the first Bruce Lee seminar in Częstochowa.
To jest pierwsze seminarium Bruce'a Lee w Częstochowie.
I guarantee you, you will have fun, you will be educated. If not, you will get a refund from Aneta.
<laughs> Gwarantuję Wam, że będziecie mieli dużo zabawy. Jeżeli nie, no to dostaniecie zwrot kosztów od Anety.
When I first saw Bruce Lee in 1964,
W 1964 spotkał po raz pierwszy Bruce'a Lee.
and I have seen many martial arts exhibitions,
Do tej pory widział już bardzo dużo pokazów ze sztuk walki.
when he performed, and it was an awesome, unbelievable exhibition that I knew I had to train with this man.
Podczas tego pokazu Bruce pokazał coś niesamowitego i mistrz już wtedy wiedział, że bardzo by chciał trenować z tym człowiekiem.
I wanted to learn about his 1-inch punch.
Bardzo chciał się nauczyć jego jednocalowego uderzenia.
I wanted to learn about his explosive speed,
Chciał się też dowiedzieć o jego eksplozywnej szybkości,
his philosophy behind his techniques,
a także o jego filozofii, która się kryła za tymi technikami.
his sensitivity, his hands and punching sensitivity.
Jego delikatność w uderzeniach zarazem.
All of these I wanted to learn from this man.
Chciał się tego wszystkiego od niego nauczyć.
And I was at the right place at the right time when he invited me to his first opening of his school in Los Angeles, Chinatown.
Był we właściwym miejscu, we właściwym czasie i Bruce Lee zaprosił go do jego szkoły w China.
My goal wasn't to be a teacher.
Nie było to celem mistrza, żeby zostać nauczycielem.
I just wanted to learn his martial arts.
Chciał po prostu się nauczyć sztuki walki Bruce'a Lee.
And because I had studied with Bruce Lee,
I ponieważ uczył się od Bruce'a Lee,
there's only about 4 of us left in the world that teach in Bruce Lee's method.
w tym momencie zostało już tylko 4 uczniów, którzy uczyli się już od Bruce'a Lee. He is asking about the techniques. Do you have one favorite or one favorite martial arts style?
The best martial arts technique is to fight without fighting, to win without fighting.
Najlepszą techniką jest walczyć bez nawiązywania walki i wygrywać bez tej walki.
But if your life depends on it, if you're in great bodily harm, you do your technique to save yourself.
Ale jeżeli wymaga tego sytuacja i jeżeli mamy zostać zranieni, to musimy się nauczyć posługiwać tymi technikami.
You have to treat violence with violence.
Musimy się nauczyć zwalczać przemoc przemocą.
The most important thing is you have to go home that day or that night to your family.
Najważniejszą rzeczą jest, że musisz tego dnia albo tej nocy wrócić do domu, do rodziny.
Grandmaster Richard Bustillo zaszczycił swoją obecnością Częstochowę. Jest jednym z najlepiej wyszkolonych ludzi na świecie. Jest specjalistą również od walki białą bronią. Posiada 11 dana w filipińskich sztukach walki. Ten tytuł został przyznany za propagowanie sztuk walki przez najwyższe instytucje przyznające takie nagrody. Jest również głównym trenerem i właścicielem szkoły walki w Kalifornii, w Torrance i głównym trenerem. Grandmaster Richard Bustillo szkoli ludzi na całym świecie, pełni rolę emisariusza, niesie przesłanie Bruce'a Lee w sposobie przechwytującej pięści Jeet Kune Do. Moja szkoła walki BACKFIST postanowiła zaprosić mistrza po to, żeby przybliżyć tą sylwetkę zarówno mieszkańcom, jak i wszystkim trenującym. Mistrz Bustillo posiada życiową energię w sobie, przyciąga bardzo dużo młodych ludzi. Naszym celem jest propagowanie sztuk walki wśród dzieci, młodzieży w całej Polsce.
Witam Państwa. Obok mnie siedzi Richard Bustillo, wieloletni przyjaciel Bruce'a Lee i jego uczeń.
Dzień dobry, Częstochowa.
So, Richard, you are a very talented and decorated martial artist.
Mistrzu Bustillo, jesteś znakomitym wojownikiem uhonorowanym wieloma nagrodami.
Could you please tell us how it all began?
Czy mógłbyś nam opowiedzieć, jak to wszystko się zaczęło?
It began in my home in Hawaii.
W moim rodzinnym domu na Hawajach zacząłem trenować judo w wieku 8 lat.
I started judo at 8 years old. I started boxing at 10.
Gdy miałem 10 lat, trenowałem boks.
Then my family moved again. I started taking Kajukenbo.
Wraz z rodziną przeprowadziłem się i zacząłem uczęszczać na Kajukenbo.
And I went to California for my university.
Wtedy wyjechałem do Kalifornii, na studia trenowałem boks i w wieku 24 lat poznałem Bruce'a Lee.
I boxed, and at 24 years old, I met Bruce Lee. And I studied with Bruce Lee, and my whole martial arts life changed after I met Bruce Lee.
Treningi z Bruce'em Lee zmieniły mój cały pogląd na sztuki walki.
Okay, and maybe how do you remember the first meeting with Bruce Lee?
Jak zapamiętałeś swoje pierwsze spotkanie z Bruce'em Lee? I jakie było twoje pierwsze wrażenie?
What's your first impression of him?
My first meeting with Bruce Lee, I saw him at an exhibition.
Po raz pierwszy zobaczyłem Bruce'a Lee podczas pokazu sztuki walki.
And I've seen many other martial arts exhibitions.
Widziałem wcześniej wiele pokazów sztuk walki, lecz pokaz Bruce'a wykraczał ponad wszelkie inne tradycyjne pokazy, ponieważ jego metoda walki nie była tradycyjna.
But Bruce Lee's exhibition was far above and beyond other traditional martial arts because his martial arts were not traditional. He says, I don't think punch, I don't think kick.
Bruce zwykł mówić: nie myślę o tym, żeby uderzyć czy kopnąć, to się dzieje samo.
It punches by itself, it kicks by itself. So he's talking about the reflex,
Mówił o odruchu, energii, prędkości i sile.
energy and speed and power.
Zademonstrował na pokazie te wszystkie eksplozyjne uderzenia, prędkości i siłę, jakich nigdy wcześniej nie widziałem.
And he demonstrated all this explosive speed and power, which I've never seen before.
And then you thought that you need to
Wtedy pomyślałeś, że chcesz z nim trenować?
Yes,
Tak,
train with him.
yes.
gdy zobaczyłem tego człowieka podczas jego pokazu sztuk walki, powiedziałem, chcę z nim trenować.
When I seen this man do his exhibition of martial arts, I said, I want to train with a man like this.
Bardzo chciałem poznać jego filozofię, jego koncepcję, a także metody treningowe, które kryły się w jego sztuce walki.
His philosophies, his concepts, his training methods behind his martial arts is what I wanted to learn.
And you were 24, Bruce Lee was what
Miałeś wtedy 24 lata. W jakim wieku był Bruce?
I was
from what age?
Tak, miałem 24 lata.
24. Bruce Lee is 2 years older than me.
Bruce był ode mnie 2 lata starszy, miał wtedy 26 lat.
He was 26 at the time. And when he had his first school in Chinatown, Los Angeles, I enrolled.
Zapisałem się do jego pierwszej szkoły, którą prowadził w Chinatown, Los Angeles.
He invited me to his first orientation.
Zaprosił mnie na pierwsze zajęcia, na których mówił, czego oczekuje od uczniów i jakie są oczekiwania wobec niego.
I went to the first class, and he talked about what's expected of the student and what we expect of him.
Mówił także, czego będzie nas uczył, o ćwiczeniach z wykorzystaniem energii i o podobnych rzeczach.
And he told us what he's going to teach us, the hand energy drill, sensitivity, and things like this.
Okay, so you were like his partner, his instructor, yes?
Byłeś jego partnerem, instruktorem?
No, I was a student.
Nie, byłem jego uczniem.
Mr. Dan Inosanto, who later became my partner, then was teaching the class, assistant to Bruce Lee.
Pan Dan Inosanto, który później stał się moim partnerem, prowadził zajęcia, był asystentem Bruce'a Lee.
When Bruce Lee was busy making his
Gdy Bruce Lee był zajęty kręceniem serialu Zielony Szerszeń, Dan Inosanto zajmował się jego szkołą.
Green Hornet series, Dan Inosanto took over as the instructor.
Uczyłem się także od Dana Inosanto.
And I learned also under Mr. Inosanto.
I would like to know if it's true that the speed of Bruce Lee.
Czy mógłbyś nam powiedzieć coś o szybkości Bruce'a Lee?
I would like to know something about the speed.
Czy to prawda, że był bardzo szybki?
Is it really that fast?
It is faster than fast.
Był szybszy, niż można było sobie to wyobrazić.
For instance, when he did his filming,
Dla przykładu podczas kręcenia filmu, gdy uderzał ze swoją naturalną prędkością, kamera nie mogła zwolnić wystarczająco, by uchwycić jego ruchy.
and he did his natural speed, the camera couldn't slow down enough to catch his speed. So Bruce Lee had to slow down his speed for the cameras.
Więc Bruce Lee musiał zwalniać uderzenia, aby kamera mogła to zarejestrować.
And his philosophy behind speed is let the man feel it before he sees it, which means you don't punch.
Bruce powtarzał, przeciwnik musi poczuć cios, zanim zdąży go zauważyć. To znaczy, że Bruce nie pokazywał, że ma zamiar uderzyć.
You don't show you're going to punch.
Przeciwnik po prostu czuł uderzenie, nie widząc go.
You just feel his punch or kick.
And behind the speed, it comes with strength. We know that Bruce Lee weighed about 60 kilograms.
Wiem, że Bruce Lee ważył zaledwie około 60 kg.
How do he manage to have so much strength?
Jak to możliwe, że miał tak ogromną siłę?
How he trained his strength?
Jak trenował siłę?
He believed speed and flexibility is equal to power.
Uważał, że szybkość i gibkość jest równa sile. Trenował zarówno szybkość, jak i siłę.
He also trained for the speed. He also trained for the power.
W treningu na szybkość ciosów i kopnięć wykorzystywał opór.
And he used resistance training for his hand speed or his kicking speed.
Dla przykładu, kiedyś przyszedłem do biblioteki w jego domu, w której trenowaliśmy i zauważyłem tam elastyczną linę na podłodze.
For instance, when I went to his library in his house and we practiced that afternoon, I see this elastic cord, elastic rope on the floor.
Zapytałem, do czego służy, po czym Bruce powiedział, żebym założył ją na kostkę. Druga strona była przymocowana do drzwi.
And I said, "What's this?"
Powiedział, żebym kopnął.
He said to put it on his ankle, put it on my ankle.
Kopnąłem, po czym powiedział, nie tak, zrób krok w przód, tak aby lina była napięta i wtedy kopnij.
It was anchored to the bottom of the door. And he says, "Kick." And I kicked. But he says, "No, step forward and pull the cord get taut, tight.
Bardzo trudno jest kopnąć z liną przywiązaną do nogi. Bruce powiedział, żebym przesunął całe ciało poza linę, po czym wybiłem się i kopnąłem.
He says, "Now kick." And it's very hard to kick with the cord. He says, put your body behind it.
Włożyłem w to całe ciało i lina pociągnęła mnie z powrotem.
And I jump and I turn and kick.
To był opór.
It pulls me back.
Powtórzyłem to 10 razy.
So it was strength, speed, and everything.
Zdjąłem linę i wtedy moje kopnięcie było szybsze.
So I practiced 10 times.
Bruce Lee wykonywał to ćwiczenie około 50-100 powtórzeń na jedną nogę.
I took the guard off, and then my kick was faster. But he practiced 50, 100 times one leg.
Okay.
Dziękuję bardzo za
Thank you very much for your time.
You're welcome.
poświęcony czas.
You're welcome. I also
Proszę. Ja
For the
want to thank Tomas Borel and Aneta for hosting my seminar, and to all the sponsors like KESMET.
też chciałbym podziękować Tomaszowi Boralowi i Anecie Kałużyńskiej za zorganizowanie mojego seminarium, a także wszystkim sponsorom, w szczególności firmie KESMET.
They invited me to the beautiful that they host the seminar also, and I thank them.
Dziękuję gospodarzom za zaproszenie i organizację seminarium. Grandmaster Bustillo posiada ponad 50-letnie doświadczenie trenerskie. Ma opinię bardzo wymagającego nauczyciela, a seminaria z jego udziałem cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Podobnie było również podczas tego w Częstochowie, gdzie mistrz pokazywał uczestnikom swoją ogromną wiedzę o Lee Jun Fan.
Can see this.
The 1-inch punch is not exactly 1 inch.
Jednocalowe uderzenie nie ma konkretnie jednego cala, może mieć około jednego cala.
It can be as close to 1 inch. And the 1-inch punch is punching from where the hand is at the time of the strike.
Jednocalowe uderzenie polega na zadaniu ciosu z miejsca, w którym obecnie znajduje się dłoń w czasie ataku.
So if he hit me,
Więc jeżeli przeciwnik mnie uderzy, jeżeli dłoń jest w tym miejscu, to jest jednocalowe uderzenie, koncepcja.
it's here, this is 1 inch punch, concept. Okay? Punch from here, that's 1 inch punch.
Z tego miejsca to jest jednocalowy cios.
1 inch punch, start with the wrist.
Jednocalowe uderzenie zaczyna się od nadgarstka.
First energy.
To jest pierwsza energia. To jest druga energia, 1 cal.
First energy. This second energy.
Druga energia.
1 inch, second energy. 1,
1, 2, 3, ok.
3. And
1, 2, 3.
1, 4.
1, 2, 3, 4.
Turn.
4.
That's the 1 inch punch. So if he punch,
Przekręcam, więc jeżeli przeciwnik uderzy, jednocalowy cios.
that's the 1 inch punch.
Każdy z uczestników seminarium na jego zakończenie otrzymał dyplom uczestnictwa wydany przez International Martial Arts and Boxing Academy i prywatną szkołę walki BACKFIST. Podczas wizyty w Częstochowie mistrz uświetnił również swoją osobą niedzielny mecz żużlowy na stadionie Arena Częstochowa.
Drodzy Państwo, ja poproszę o wielkie brawa. Obok prezesa Mariana Maślanki Richarda Bustillo. Może niewielu mówi to nazwisko, ale jest to uczeń Bruce'a Lee. Przyjechał w dniu dzisiejszym na seminarium do Częstochowy. Powitajmy go brawami, to uczeń Bruce'a Lee, wyjątkowa postać w naszym mieście.
Podczas spotkania Richard Bustillo rozmawiał z zawodnikami oraz prezesem klubu Włókniarz. Odbył również rundę honorową po miejskim stadionie, gdzie zebrana publiczność przywitała mistrza owacjami na stojąco. Grandmaster Richard Bustillo obiecał, że wróci do Częstochowy już za rok.